Marek Jakubiak, poseł, Koło Poselskie Wolni Republikanie, kandydat na prezydenta RP, współtwórca Konfederacji, spotkał się w Starogardzie z mieszkańcami Kociewia. Posłuchajcie, co odpowiedział na pytanie o to, czy wojna na Ukrainie może wpłynąć na przeprowadzenie wyborów parlamentarnych w Polsce.
No, słynne Kociewie. <laughs> Lubię tu przyjeżdżać. Spałem w pięknych miejscach. Teren taki trochę zapomniany przez Polaków, a warto o nim mówić i tutaj bywać. Cudni ludzie, czego najlepszym dowodem było kolejne spotkanie i pełne sale. Cieszę się bardzo, że tylu ludziom się chce w ogóle przychodzić na takie spotkania, a szczególnie tutaj. No, Skaryszewy bodajże, tak? Skaryszewy. Bo ciągle błąd robię jakiś tutaj. Spotkanie, które mieliśmy też niedawno, po kampanii prezydenckiej, też wzbudziło mój zachwyt. Tak więc no, mieszkacie w pięknym miejscu, warto dbać o to miejsce i warto no, promować je w całej Polsce, co ja z całą pewnością uczynię.
Panie pośle, jesteśmy po wyborach prezydenckich, przed parlamentarnymi. Według pana w jakiej sytuacji politycznej jesteśmy? Jaka jest pana ocena?
Odpowiedź jest krótka. Wygraliśmy pierwszą wojnę, ale ta prawdziwa wojna, ta wielka wojna o parlament i większość parlamentarną jest przed nami. Dzisiaj dużo o tym mówiłem na spotkaniu z mieszkańcami i myślę, że chyba dotarłem do mieszkańców, że już teraz trzeba się organizować po to, żeby przypilnować wybory, bo jedno, co grupa rządząca dzisiaj, trzymająca władzę, może zrobić, to zabrać nam wybory, po prostu nas oszwabić, a tego chyba nie chcielibyśmy.
Panie pośle, tendencje wskazują na to, że PiS, Konfederacja ma większość. Ale co z tą Konfederacją? Pan współtworzył Konfederację. Dzisiaj zapisać się do Konfederacji to właściwie nie można, tak? Bo albo jest Ruch Narodowy, albo jest Nowa Nadzieja.
No bo nie ma czegoś takiego jak Konfederacja. Konfederacja jest tylko tworem politycznym, który składa się z ugrupowań partyjnych. A żeby subwencję wziąć, musieli zarejestrować się jako partia. Ot i cała tajemnica. Natomiast w Konfederacji są naprawdę znakomici ludzie, w Prawie i Sprawiedliwości również znakomici ludzie i nie warto, żeby między sobą toczyli boje o, aż to przykro powiedzieć, o pierdoły, no, polityczne dyrdymały. Myślę sobie, że powinniśmy jak jedna pięść iść do wyborów, a nie konfabulować, z kim można podpisać koalicję czy nie. Prawo i Sprawiedliwość będzie uzależnione od Konfederacji tak samo jak Konfederacja od Prawa i Sprawiedliwości. Jeżeli tego nie rozumieją panowie, no to przykro mi bardzo.
Pana wizja na najbliższe 2 lata?
Myślę, że wcześniejsze wybory, tak mi coś wszystko podpowiada. Oby tak było. Pragmatyka mi podpowiada, że nie. Natomiast emocje podpowiadają mi, że mogą być wcześniejsze wybory. Jak zwykle egoizmy to spowodują. Wcześniejsze wybory będą oznaczały nowy rząd, nowe rozdanie w parlamencie. No i odbicie kompletne Polski z rąk piątej kolumny, jak ją nazywam, dlatego że wpływy niemieckie w rządzie tym są przemożne.
Panie pośle, no ważne pytanie, myślę, że wojna na wschodzie i tutaj te relacje, czy one mogą też zaważyć na w ogóle, czy wybory się odbędą?
Dobre pytanie, dlatego że ja myślę, że rząd jest w stanie zrobić wszystko, żeby wybory się nie odbyły, jak będą w sondażach przegrywać z kretesem, więc mogą doprowadzić do sytuacji różnych, w tym i zagrożenia militarnego po Rzeczypospolitej. A ponieważ to jest rząd, który zrobi wszystko dla władzy, no to wszystkiego możemy się spodziewać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.